Oczywiście silnik 2.0 HDi nie stał w miejscu. To nie jest tak, że powstał w jednej wersji i tyle. O nie. Przez lata ewoluował, dostosowując się do coraz to ostrzejszych norm emisji spalin i oczywiście rosnących oczekiwań co do mocy. Zobaczmy, jak wyglądała ta droga. Więc tak, wszystko zaczęło się w 1998 roku. Wtedy na rynek weszły te proste, wręcz pancerne wersje ośmiozaworowe. Zaledwie 5 lat później, w 2003, pojawiła się mocniejsza 16-zaworowa generacja, a w 2009 roku, no cóż, silnik przeszedł już potężną modernizację, żeby sprostać naprawdę rygorystycznym normom Euro 5.
A teraz spójrzmy na szczegóły, bo tutaj robi się naprawdę ciekawie. Pierwsza generacja, oznaczona jako DW10, to w zasadzie synonim prostoty i, nie bójmy się tego słowa, legendarnej trwałości. Zwłaszcza z wtryskiwaczami firmy Bosch, które można było tanio regenerować. Druga, czyli DW10B, oferowała już więcej mocy, ale była też bardziej skomplikowana i miała standardowo filtr cząstek stałych, ten słynny FAP. No i trzecia generacja, DW10C, to już bardzo nowoczesna jednostka, naszpikowana elektroniką i spełniająca normę Euro 5.
No i co się dzieje, kiedy jakaś konstrukcja okazuje się tak dobra? Oczywiście jej sława szybko wychodzi poza granice jednego kraju. Tak też było w tym przypadku. Silnik szybko trafił pod maski nie tylko Peugeotów i Citroenów.
Dokładnie tak. Silnik ten trafił pod maski całej masy Fordów, Focusów, Mondeo, Kugi, gdzie nosił oznaczenie TDCi. Ale to nie wszystko. Montowano go też w bardzo popularnych modelach Volvo, a nawet, co może być zaskoczeniem, w Suzuki Grand Vitarze. I to jest chyba najlepszy możliwy dowód uznania – zaufanie ze strony bezpośredniej konkurencji.
Dobra, to teraz przejdźmy do konkretów. Zwłaszcza dla tych, którzy być może rozważają zakup auta z tym silnikiem. Bo jak każda, nawet najbardziej legendarna konstrukcja, ma ona swoje plusy i minusy. Nie ma ideałów.
Co mamy po stronie plusów? Oczywiście tą legendarną już niezawodność, niskie spalanie i naprawdę wysoką kulturę pracy, jak na diesla. A minusy? Cóż, prawdę mówiąc, większość problemów dzisiaj wynika po prostu z gigantycznych, często kosmicznych przebiegów, a nie z jakichś wad fabrycznych. Trzeba się liczyć z typowymi dla diesli wydatkami, jak zużycie turbosprężarki, zaworu EGR czy koła dwumasowego. W nowszych modelach kłopotliwy bywa też filtr FAP, czyli filtr cząstek stałych, no i pierwsze wersje miały jedną, dość konkretną bolączkę.
I właśnie o tej jednej konkretnej wadzie teraz sobie powiedzmy. Chodzi o koło pasowe wału korbowego, a mówiąc jeszcze dokładniej, o jego tłumik drgań skrętnych. We wczesnych ośmiozaworowych wersjach tego silnika był to niestety element, który potrafił się poddać zdecydowanie za wcześnie.
Jak za wcześnie? No, wyobraźmy sobie, że zdarzały się awarie już po przebiegu zaledwie